Voy a salir de tu espejo, tu voz que a lo lejos me encontró, palabras que envuelven mi corazón.
Ale wiesz, co lubię? Podoba mi się pomysł ubierania się w czarną skórę z ćwiekami i tatuaże, ale tylko takie, które się zmywają wodą. Takie dla dzieci.
Co ty wyprawiasz?
Brzmi fajnie.
Pomagam wam.
Rozłączając przewody?
Nie, niczego nie rozłączam, to nie powinno iść gdzie indziej. Ej, Simon, czemu ty mi nie ufasz? Strasznie mi przykro.
Bo mam powody, tak?
Nie. I wiesz, co myślę? Że z góry mi nie ufasz, nawet bez dowodów.
Dobra, okej, przepraszam cię, jeśli zarzucam ci coś, nie mając na to dowodów.
Tak.
Ale jeśli cokolwiek się tutaj wydarzy, to mam winną. Proszę cię, Ambar, nie chcę, żeby coś poszło nie tak, bo to jest ważne dla Luny, rozumiesz?
Tak, Simon.
Nie, nie, nie.
<clears throat> Czemu trzymasz moją dziewczynę? Chcesz mi ją odbić?
Ambar nie ma właściciela. Ale jeśli masz wątpliwości, to zapytaj lepiej ją. A ten przewód ma być tu.
O co chodziło?
Sorry, jesteś zazdrosny?
Nie, ale myślę o naszej drużynie. Nie chcę, by ktoś jej zaszkodził.
Nie, nie ma takiej opcji. Chciałam rozłączyć przewody, żeby nie było dźwięku.
Dawno nie widziałem tak dobrego mema.
Ja też nie.
Niezły jest na serio.
A więc to wy zrobiliście tego mema.
Ach, Simon, sorry, ale to on całował dwie dziewczyny.
<laughs> Emilia, daj w końcu spokój. Dobrze wiesz, że to nie było tak.
<laughs> Zostaw go już, Emilia. Simonek się denerwuje, bo nikt w necie nie gada już o jego drużynie. Hmm? A, jeśli chodzi o sieć, to nie wiem, czy miałeś okazję obejrzeć filmik, który zadedykowałem mojej dziewczynie.
Słuchaj, jeśli w necie ktokolwiek mówi o mojej drużynie, to dlatego, że coś osiągnęliśmy jako wrotkarze, a nie o plotkach, o problemach <laughs> i intrygach.
Ach, Simon, błagam cię, nie bądź zazdrosny.
Nie, ja wcale nie jestem zazdrosny. A czy was to nie dziwi, że Red Sharks nie rozmawiają o swoich sukcesach, tylko o kolejnych intrygach? Naprawdę. A ty? Co z tobą? Przypominam sobie dziewczynę robiącą prawdziwe cuda na wrotkach, która wolała być lepsza. Podoba ci się takie coś? To smutne. Powodzenia, Red Sharks.
Nie wierzę w ani jedno jego słowo. Mam gdzieś, co mówi ten chłopak. Ale akurat z ostatnią rzeczą muszę niestety przyznać mu rację. Musimy znowu być najlepsi.
Co ty mówisz, Ambar? Wrócić jako najlepsi? Co z tobą? Nigdy nie przestaliśmy być najlepsi. I niby mówisz, nie wierzę w ani jedno słowo, ale jakoś w to wątpię.
Nie, nie, chyba żartujesz, Emilia, nie. Ale musimy trenować. Gdybyśmy to robili, to nie byłoby takich sytuacji.
Stop, chwila, chwila. Wyluzujcie trochę.
Hoy, la belleza rompió su corteza y de su cabeza voló la tristeza de estar esperando lo que está pasando.
Widziałeś, co zrobiła Ambar? Jest genialna.
Jest w szczytowej formie.
Idziemy?
Jasne.
Nie, Niko, co jest?
Nie wiem, serio. Nie wiem, sorry.
Oj, chłopaki, sorry, ale akurat przysnęłam od tej waszej kołysanki.
Mm, wiesz, o co chodzi, Emilia? Że jak ludzie ciągle i w kółko robią dokładnie to samo, to to się robi nudne.
Możecie być cicho?
Sorry, a gdzie stoi znak, że tu nie można się odzywać? Bo jakoś go nie widzę.
To kwestia koleżeństwa, okej? Odrobina szacunku, to wszystko.
Nie, padam ze śmiechu. Wy mówicie o koleżeństwie?
O co chodzi?
Chyba tobie? Zabronisz mi przytulać dziewczynę?
Czekaj, Simon. Hej, nie ma sensu. Szukacie powodu do kłótni, bo wypadliście z rywalizacji? Co? Daj spokój, idziemy. Wziąć, który chcecie pokój, naprawdę.
No, Dawaj, dawaj.
Na górze jest pełno miejsca.
Przepraszam, przepraszam. A co to za okropne hałasy w całym domu? Y, macie walizki? Co jest? Nie. <laughs> Normalnie nie wierzę. Zamierzacie tu z nami zamieszkać?
Sorry, zrobiłem sobie próbę i już idę.
Nie, nie musisz. Zostań tu spokojnie. Nigdy nie sądziłam, że skończy się na zamieszkaniu razem.
Ja też nie.
Ale cieszę się. A ty?
Zależy.
Zależy od czego, nie rozumiem.
No, nie wiem. Gdyby sprawy między nami wyglądały odrobinę inaczej, na pewno cieszyłbym się bardziej.
Hmm, a w jakim sensie? Inaczej, bo nie rozumiem, o czym teraz mówisz, sorry.
Nieważne.
Ważne.
Mówię serio. <laughs> to bez znaczenia.
Tylko nie to. Mów, Simon, ja naprawdę chcę wiedzieć, o co ci chodzi.
Wiele musiałoby się zmienić, Ambar. No bo... Mówiąc szczerze, myślisz zupełnie inaczej niż ja, tak? A ja nie myślę tak jak ty, tak więc... To niemożliwe, co nie?
Hmm, być może. Ale podobają mi się trudni mężczyźni i trudna miłość.
Ale to, co teraz czujesz, to nie jest prawdziwa miłość. Sorry, ale...
A skąd ty możesz wiedzieć, co ja czuję?
Słuchaj, kiedy...
Co?
Co robicie?
Rozmawiamy.
Wyglądało inaczej.
<laughs> Jak nie wierzysz, spytaj swoją dziewczynę.
Rozmawiam z tobą, więc odpowiedz na moje pytanie. Lepiej ze mną nie zadzieraj, Simon.
Czy ty mi właśnie grozisz?
Jaki ty jesteś nudny. Przyszedł czas, żeby dać ci lekcję.
Wiesz co, ja też chętnie ci coś wytłumaczę, bo nie...
Hej, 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 co się tutaj dzieje?
Nie.
Chłopaki, spokojnie, jesteśmy u Luny.
A co wy tutaj robicie?
Dziewczyna ci nie mówiła?
A, y, tak, zapomniałam. Mieszkają tu.
Aha.